A kto tutaj łowi?
A dzień dobry.
I to przed piątą w sierpniu. Sprawdzamy, czy po ciemku jest lepiej, czy gorzej. Jedno, co jest pewne, jest ciemniej.
Tak.
Podejrzewam, że w dzisiejszym upale kamera nam odmówi nieraz posłuszeństwa z jej zdolnościami. Plan jest taki, żeby połowić do momentu, kiedy słońcem już się nie będziemy mieli gdzie przed słońcem schować i spłynąć. I zrobić sobie popołudniem, wieczorkiem drugą turkę. A to tam tak grzmi, to co to jest?
Wolę nie, bo tak raz widziałem takie jakby błysło się, <laughs> dlatego wolę nie patrzeć.
Ty mnie nie denerwuj.
Wolę nie patrzeć.
Burza to jest najgorsze, co może być.
No.
Po deszczu się w ogóle nie boimy. Ale w burzanu musimy spłynąć. Nie możemy sobie na jeziorku z tymi kijkami łowić, wiesz, w burzy. Nikogo do tego nie zachęcamy. Proszę, w Toni chciał, w Toni sobie. Bardzo ładny, zobacz, Jacuś.
Śliczna okoneczka.
Panie profesorze, ja chciałem szczupaka, przepraszam.
No.
A że pierwszy okoń w siatce, mimo że według reguł Jacka nie powinienem, bo myślałem o szczupaku. Ale na początku przyszedł okonek za tym. Taki malusi, a ten już punktowy, fajny. Siedzi.
No.
Tak? Myślałem.
Rąbnięcie, nie wiem, czy to było. To jest rąbem, nie.
Siedzi, no mówiłem, szczupak.
I to co łapię?
I tak widzisz?
Co łowię?
Widzisz, jak działa to wszystko? Mówiłem ci, że musisz uwierzyć w szczupaka, że musisz się uczyć.
Kurde, to i tego nie chciałem właśnie. No, bo już się boję go.
No, tak to jest. No co masz się go bać? Normalnie wyciągasz tam. Wiem, że nie lubisz za bardzo, ale łowimy to, co bierze. Jesteśmy na linii frontu. Tam jest burza. Sucha czy mokra, nie wiemy. Grzmi, błyska.
Straszy.
A ta straszy. Ale to tak idzie, że nie do nas. Sąsiadów. Sąsiadów bije. Jak to jest, Jacku, złowić tak pięknego szczupaka w Twitchu?
O, fantastyczne uczucie.
Uderzenie fajne, co? Znowu przyszedł. Ładny. Zobacz. Ładniusi jest. Coś... O.
O, ale miał chęć.
Ten miał chęć, a to był drugi. To nie był tamten. Jacek, daj im tu coś swojego, bo stada przyprowadzam.
Już są.
Już są. Już chodzą, tylko jeszcze nie gryzą. Może w Twitcha nie gryzą, ale w twoje te wynalazki tu w pół wody. Coś im się może nie podobać w tym Twitchku. Mówiłem? Jesteś? Już?
Już.
No, no.
Bardzo ładny, no. No, wujek Marcin Gero, jak podpowiada dzisiaj?
Dobra.
Kto tu dzisiaj profesoruje? Powiedz mi, coś się pogięło na tej łódce, coś jest nie halo. I to jest praca zespołowa. Ja je naganiam Jackowi, a Jacek już wiadomo, nie? Piękna, upalna pogoda dnia dzisiejszego. Będziemy się za chwilę smażyć, jak tylko słońce wstanie. No, chyba że będziemy przez to coś, co ewidentnie...
Się zbliża.
Ty, to chce iść na nas teraz.
No niestety.
O, a ja mam okonia.
Proszę, ja ciebie.
Ci mówię.
Ja szczupaki mam.
Znaczy okonia to za dużo powiedziane, ale rybę mam. O. No tam jest wysokie drzewo, to jak coś to w tamto drzewo pizgnie. Który z nas ma dłuższą wędkę? Burzą okonki ruszyły. Nie za duże, ale się ruszyły. O mój Boziuniu, o mój Boziuniu. Mam 7 centymetrów jak mam. Nie złowiłeś mniejszego.
Dzisiaj nie, ale ogólnie.
No dzisiaj nie, ale ogólnie tak. Tam jak deszcz pada, tu jesteśmy, tu na końcu tego języka jesteśmy.
Aha.
Parę kropel dostaniemy, piorunów chyba na szczęście nie. Ale jak ta ryba ma brać, jak ona nie ma tej stabilności. Piękne te chmury, zobacz, jak one się układają, jak to widać, że to się kumuluje wszystko.
Jak tam widać, że tam leje.
Tak, tam widać, że tam leje i czuć, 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 czuć.
Czuć nawet na plecach teraz chłodek.
Fajnie jest, super powietrze jest. Zatęsknimy za tym jeszcze o 11. Będzie 30 stopni. No, tam grzmi co jakiś.
Ola, ty, rąbnął.
Ładny?
Ładny.
Oj, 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 oj.
Znaczy nie wiem, czy aż taki piękny, ale on na pewno taki powyżej 30.
No więc to już trzeba podbieraczkiem się pobawić. Tym bardziej, że ja mam z rozkładaniem
Nawet lepiej. No idzie ładnie.
I to okoń, nie?
No mam nadzieję, że to jest okoń. Ej, ładnie to idzie.
Jestem Jacek.
Muszę wstać.
Profesorze okoń. Bije jak okoń.
No mam nadzieję, że to jest okoń. Kurde, już zielsko mi wlazł.
To okoń. Pomału.
Jest jeszcze? Tak, chyba się zielsko urwał, okoń jeszcze jest. Jeszcze on jest na dole cały czas.
Ci to gra tak, że
Jest cały czas na dole, w zielsku.
jest zielsko idzie.
Ale z zielskiem powinien być jeszcze okoń.
Jest, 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 mam go. Jest piękniusia, 40 będzie chyba. Będzie 40. Jest 4 dyszka.
Ładniutki.
Jest 40. No, na to czekaliśmy.
Porządzę.
No porządzisz, ładnie ci chodził.
No.
One tu ładnie, naprawdę bardzo ładnie pracują. 39, no puść, puszczaj, puszczaj, puszczaj.
Papa.
Siedmiopaskowy.
Idź, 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 idź. Idź, idź, jesteś wolny. Możesz dalej niż na metr już odpłynąć. Ale spokój zachował. Zobacz, w ogóle jakby mu nikt nic nie zrobił. No mnóstwo ich jest, Jacek. Ci przyprowadziłem, zobacz. Wszystkie punktowe. Wszystkie. Zobacz. Nie widzisz ich? No teraz wstałeś, o zobacz. No. Czekaj, ty musisz iść za mną. Za moim Twitchem musisz iść. Bardzo ładny. O. Od dłuższego czasu okonie tylko odprowadzają przynęty i to kombinujemy na różne rzeczy. Ja nawet cykadę założyłem. I nie zdarza się ich niestety zbyt dużo. Jacek co jakiś czas tam jakiegoś wyciągnie. Są, bo przyprowadzają. Tu w ogóle jest mnóstwo tego okonia.
Ale nie jedzą.
Ale nie jedzą, dokładnie. Nie chcą jeść, nie chcą żreć za bardzo.
Patrzą.
Patrzą. A słońce coraz wyżej, już je powoli czujemy.
Aha.
Więc zobaczymy, jak długo wytrzymamy. I jakie pomysły nam do głowy trafią, bo na razie nie mamy pomysłu, co dalej. Tu jest tego okonia tutaj. Proszę, zobaczcie. No tu wszystko jest. Zobaczcie, jakie ładne okonie tu są.
No.
Naprawdę tam pod nimi są bardzo ładne okonie. Może coś, zobacz, przyszły te, zobacz, jakie ładne tu są okonki.
No. Całe stado, zobacz.
Zobacz, ten z paskami, tamten bez.
Aha. Ale jak ładnie się. Kurde. Pięknie to się patrzy. No. Zobacz, patrzą.
Uczta się, uczta się od profesora Jacka. Na to brać i na <laughs> nic innego.
Ale tam na dole jest parę większych.
Na dole są większe, tak. Upalnie. Na szczęście troszeczkę wieje. Niestety kamera GoPro nie wytrzymuje, wyłącza się, nie chce się włączyć, więc nie nagrywamy wszystkiego. Okonie no raz się ruszają, raz nie, raz ich trzeba szukać przy samym dnie, raz się uganiają za Twitchem, ale to nie są brania takie, jakbyśmy chcieli. Znaczy nie są to brania letnie, gdzie okoń jest podniesiony, agresywny, można by coś powierzchniowo, można by właśnie Twitchem. Tylko tak łowimy czasami Twitchem, a czasami jak jesienią. Na razie się trzymamy w tym słońcu, bo wieje lekki wiatrek. Jedziemy zrobić sobie jednego seta na nasze miejsce, rozegrać pojedynek. Nie wiem, czy tam długo wytrzymamy, bo tam jest dopiero lampa.
Tam nie wieje.
Tam nie wieje. A druga rzecz, że jaśnie pani GoPro nie lubi słońca. Do 11 albo dopóki kamera nie pęknie.
Bo w ogóle ci wyjdzie.
Widzę, pan Jacek w pierwszym rzucie nic.
Bez pyka.
Bez pyka, ja to tam wiadomo. 1-0.
Jest, pojemy.
Ach!
No nie zaliczony, o jaka szkoda.
Wszystko. Tak, tak, tak. Jak mi przykro. Kurde, wszystko o łódkę się odbił łobuz. Normalny, spalony był. Jaśnie pani GoPro działa, proszę. Decyzja bardzo krótka. Trochę wieje, ale jest bardzo gorąco. Okoń się kompletnie wyłączył. Seta zremisowaliśmy 1-1, więc jedziemy na 2 godziny odpoczynku i zmieniamy jezioro. A kamerka niech stygnie. Może się przyda jeszcze wieczorem. Co ci powiem, to ci powiem, ale ci powiem. Ciepło. Nie odpuszczamy. Z zapasem wody. Nie ma bata. Nie po to jest dzień wolny, ustawowy, żebyśmy my w domu siedzieli.
Tak jest, pływamy.
Pływamy. Zaletą tego jeziora, poza tym, że jest płytsze, jeżeli to jest zaleta, jest to, że ma wyspę. A tym samym łatwiej znaleźć cień. Szukamy cienia,
Czy będą ryby, czy nie, ale trzeba przynajmniej na razie.
sprawdzamy, pilnujemy. Ja próbuję Twitchem, Jacek standard. A, łoś.
Aha, to było.
Okoń.
No to rybeczka, to nie stała.
Coś mi uderzyło. Proszę bardzo. Jaki ładny, kolorowy tu jest.
Tu tak, one tu są naprawdę kolorowe w porównaniu do tamtych.
Tu są przepiękne te okonie.
Okunek.
Tak żeś mnie z zaskoczenia wziął.
No on mnie też.
Myślałeś, że sumek ci chodził?
<laughs> Nie, tu tak puknął całą łódką.
Piękny.
Ładny, kolorowe one tu są, nie?
Do więzienia tam na dół, na dół, na dół się pakuj. Widzisz, położyłem na ziemi. Na ziemi, na dnie, tylko to takie coś.
Tam coś tam.
Lepsiejsze?
No, miarowe przynajmniej.
No.
Może z 25.
Ale idą, pięknie wyszły.
Idą, to ładne.
Ach, zobaczyły nas i...
Mhm.
Ale nie znaczy, że tutaj mnie trzeba zrzucić.
Ziemia. O, ujej, proszę pana, nagrywasz.
Nagrywam, tylko pytanie, czy podbierak mam brać.
No, może czasem. Na pewno z 30 z plusem.
No to właśnie o takie chodzi tutaj.
Ja znowu nie.
Tylko żeby nie w moją tą.
No, już mam. Mówię, że dziecko nie.
Co się stało?
Uciekł.
Panie Jacek, no. A ja na pewno miałem podobnego. To się rzuciłem, to dla pana. Dobra, no jak tam są, to trzeba, to rzucam. Zaraz.
Też trafiłeś w punkt.
No tam 20 centymetrów dalej już. Nie mów, że źle. Atakują nas.
Ale jechał ładnie.
No jechał ładnie właśnie i odjechał. A mi obciął. Te twoje sztuczki.
Mam następnego. To nie jest duży, bo trzepie łbem.
No właśnie.
A co ci obciął? Ale nie Twitcha.
Nie, Twitcha nie, no do Twitch, przy Twitchu mam przecież tą
No, staleczkę.
staleczkę. To...
O, taki już fajniusi.
Właśnie.
Tamten był większy.
To ja wiem, że tamten był większy, ale obciął mi kurde szczupak. Duży porze nie był, ale no już ile można się...
Wszystko tak jak powinno być.
No tak, ale w kosmos latamy, XXI wiek, sklepów wędkarskich nasrane w każdym mieście, a nie potrafią wymyśleć cienkiego czegoś, co szczupak nie przegryzie. Wstydziliby się. No i to było, słuchaj, te 5-10 minut. Ty miałeś jednego ładnego, jeden ładny ci odszedł, drugi ci ładny jeszcze wziął, mi odgryzło, dziękuję, do widzenia, pozamiatane.
Koniec.
Cały dzień na to czekaliśmy. Jak ci się udał ten dzień?
A bardzo ładnie.
No, połowiłeś. Ładne dwa okonie, nawet więcej. Największy uciek. Myślisz, że mógł mieć 40? Kończymy już tak naprawdę. A jeszcze oczywiście do slipu jedziemy sobie trolem. Dobry, męczący dzień. Okoń przypilnowany.
Słoneczko wymęczyło, tak generalnie fajnie.
No sprawdziliśmy, no to trzeba kontrolować, to trzeba sprawdzać. No to wiesz, no siedzieć w domu, mówić za gorąco na ryby. Nie będzie nas tam słońce zatrzymywać w domu. Koniec, kropka. To nie jest to... Twardym trzeba być wędkarzem, a nie miętkim niewędkarzem. Żegnamy się, żeby już nie przedłużać. Dobranoc.